Moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Arachnohobbia Hodowla Ptaszników. W dzisiejszym dniu nieco bardziej poradnikowym, ponieważ pogadamy sobie o pięciu najczęściej według mnie popełnianych i najbardziej krytycznych błędów podczas karmienia ptaszników. Jest to temat dość kluczowy przy hodowli pająków, ponieważ no jakby nie było, karmienie to jedna z najważniejszych czynności obsługowych pająków. No i oprócz tego chciałbym Was też poinformować, że w ofercie pojawił się Xenesthis immanis oraz dwa gatunki Eresusów, Eresus walckenaeri, które wróciły notabene do oferty, oraz Eresus moravicus, tych jeszcze nie było, ale zachęcam Was, żebyście się z nimi zapoznali. Błąd numer 1, bardzo często popełniany, karmienie pająków świeżo przed wylinką. Jest to bardzo często popełniony błąd, który pokażę Wam teraz na podstawie dwóch samiczek Xenesthis immanis, takich młodziutkich hodowlanych sztuk. Moi drodzy, w tym pojemniku mamy samicę przed wylinką, w tym pojemniku mamy samicę nie zbliżającą się do wylinki. Zerknijcie na to. Wrzucamy samiczce nie przed wylinką karaczana, od razu bardzo chętnie je, jak to na ten gatunek przystało, jak cały rodzaj chętnie przystało. O Jezu, jak na cały rodzaj przystało. Tutaj mamy samiczkę, która jest przed wylinką i patrzcie, wrzucając jej karaczana nie ma żadnej reakcji. Przyznam Wam się, że jest to moje drugie podejście do nagrania i tutaj w ramach dowodu wrzucam Wam, jak przed chwilą wyciągałem stąd karaczana tureckiego, ponieważ ktoś najwyraźniej nakarmił tego pająka, nie zważając na to, że jest on świeżo przed wylinką. Takiego karaczana niestety, którego wyciągamy, musimy ubić, żeby nie przerzucać do innych pojemniczków. Kiedyś o tym wspominałem, z jakiego powodu. Pająk, który jest przed wylinką, a którego nakarmimy, jest o tyle zagrożeniem dla samego siebie, że podczas gdy będzie liniał i nie zje takiego karaczana, który biega sobie luźno po pojemniku, może stać się bardzo łatwo ofiarą poprzez podgryzienie przez karaczana w jakąkolwiek kończynę, jakikolwiek element ciała. No i w tym momencie taki pająk po prostu nam się wylimfi, że tak to ujmę. Powstaje w tym momencie uszkodzenie mechaniczne, które dla takiego pająka może być po prostu śmiertelne. Jak poznać pajączka przed wylinką, to chyba już wszyscy dobrze wiecie. Tutaj mam pająka przed wylinką, na długo przed wylinką. Strefa, gdzie pająk jest wyczesany, jest jaśniutka. Tu mamy strefę włosków wyczesanych i ta strefa jest cała ciemna. Co nic innego jak już po prostu nowa warstwa pancerzu, który pojawia się pod starą chityną. U pająków nadrzewnych wygląda to w nieco inny sposób. Nie widać tego typowego ciemnego punktu pod włoskami parzącymi. Pająk bardziej staje się taki osowiały, matowy, staje się mniej ruchliwy, tak samo jak wszystkie. Na tej zasadzie mniej więcej możemy to poznać. Tak więc nie karmimy pająków przed wylinką, ponieważ mogą uszkodzić się one mechanicznie przez współudział karaczana tureckiego, który nie został przez nie zjedzony. Błąd numer 2, czyli wybieranie za małej bądź za dużej karmówki. Krótko mówiąc, zły rozmiar. Poprzez zły dobór rozmiaru karmówki chciałbym, żebyście rozumieli to, że pająkom dużym wrzucamy odpowiednio dużą karmówkę, a pająkom małym wrzucamy odpowiednio małą karmówkę. Brzmi to prozaicznie, natomiast zwróćcie uwagę, że jeżeli pająkowi takiemu po lewej wrzucimy tej wielkości, o, Wrzucimy tej wielkości karaczana tureckiego, ten pająk nawet nie będzie potrafił takiego karaczana złapać. A jeżeli złapie, to na pewno się takim karaczanem tureckim w ilości sztuk 1, 2, bądź nawet 50 nie naje. A jeżeli już myślicie o nakarmieniu 50 sztukami takiego dużego pająka taką karmówką i pomyślicie, że w dużych hodowlach takich pająków jest kilkaset, kilka tysięcy, no to staje się to co najmniej nieekonomiczne. O tyle, że w przypadku takiego pająka nie jest to nawet problem, ponieważ ten pająk prędzej czy później w końcu takiego karaczana złapie pierwszego, drugiego, trzeciego i jakoś go sobie zmiażdży. Tak jak mówię, będzie to całkowicie nieekonomiczne. No to w przypadku takiego małego brzdąca staje się to o tyle problematyczne, że takiego małego pająka można bardzo łatwo złym rozmiarem karmówki zabić. Co mam na myśli? Pająk po lewej, Phormictopus auratus, który dostał przed chwilą odpowiednią wielkość karmówki, jaką powinna dostać taka chromka. Jeżeli spróbujemy takiej małej chromce wrzucić odpowiednią wielkość karmówki dla tego pająka, którego próbowaliśmy nakarmić przed chwilą, chromki może o tyle, że spróbuję się rzucić na takiego karaczana, co jak widzicie nie za bardzo jej poszło, mimo tego, że jest to chromka i lubią atakować znacznie większe od siebie ofiary, to w przypadku, gdy mamy bardzo ruchliwego karaczana, taki karaczan po czasie dosłownie może wymęczyć takiego pająka, przez to, że pająk będzie czuł cały czas jakiegoś obcego w swoim otoczeniu i będzie chciał się go za wszelką cenę pozbyć, a niestety ze względu na swoją wielkość nie będzie to dla niego wykonalne. Jeżeli mamy już dostęp tylko do takich karaczanów, a mamy nakarmienie takiego małego brzdąca, nie próbujemy go na siłę karmić takim karaczanem. Co robimy? Bierzemy takiego karaczana, ciachamy go dosłownie na pół, wrzucamy i pająk wyczuje sobie te zwłoki i do tej połówki będzie mu znacznie łatwiej się zbliżyć, bardziej będzie dla niego to możliwe, żeby skonsumować takiej wielkości posiłek, niżeli będzie miał się rzucać na takiego potężnego turasa i po prostu się z nim męczyć. Błąd numer 3. Zły typ karmówki. Błąd numer 3, czyli oprócz tego, że możecie wybrać zły rozmiar karmówki, możecie także wybrać zły typ tej karmówki. Kolejny punkt, czyli zły typ karmówki. Moi drodzy, tutaj ten punkt będzie mi może dość trudno pokazać, ponieważ ja na swojej hodowli głównie stosuję jeden rodzaj karaczanów. Są to karaczany tureckie, które są, śmiałbym powiedzieć, dobrym typem karmówki dla każdego ptasznika. Natomiast jest karmówka, która nie będzie dla wszystkich ptaszników odpowiednia. Jest to chociażby drewnojad czy karaczan dubia. Mam tutaj balfę i z balfą jest właśnie taka sprawa, że może będzie chciała zjeść, ponieważ jest to samica po kokonie, którą przełożyłem od grupówki już jakiś czas temu. Taka dubia ma taki problem, że ona się dosłownie zakopie pod torfem i nie będzie widoczna. Spróbujemy zobaczyć, gdzie ona teraz siedzi. Taka dubia w momencie, gdy się nam zakopie w terrarium, będzie bardzo problematycznym stworzeniem. Głównie zauważyłem to w przypadku Afrykańców, które nie od razu atakują pożywienie, na przykład jakiś Pterinochilus lugardi, Pterinochilus murinus usambara. Taka karmówka, jeżeli nam się zakopie pod tą warstwą pajęczyny, która tutaj jest znikoma i zechce nam wyjść w momencie, gdy pająk będzie liniał, sprawi, że takiego pająka bardzo łatwo będziemy mogli ubić. To znaczy, taki karaczan najpewniej skonsumuje sobie takiego pająka podczas jego wylinki. No i tutaj pojawia nam się punkt pierwszy, czyli problematyka z karaczanami w pojemniku podczas wylinki pająka. Dla balf, ogólnie dla wszystkich afrykańskich pająków, ja preferuję ruchliwą karmówkę, która nie zakopuje się, jest aktywna w terrarium, czyli karaczany tureckie. Balfy lubią sobie tych karaczanów trochę wsunąć, tak więc ja naprawdę z ręką na sercu polecam właśnie ten rodzaj karaczanów dla tego pająka. Problematyczne zauważyłem także jest karmienie nadrzewnych pająków, takie jak Avicularia czy Caribena, karmówką typu drewnojad, mącznik, ponieważ ta karmówka spada w dół, idzie w dół, zakopuje się także pod torfem, więc jest to równie problematyczne i tego także nie polecam. Pająki nadrzewne, takie jak Avicularia, Caribena, Ybyrapora oraz inne tego rodzaju pająki, lubią mieć karmówkę ruchliwą, która będzie gdzieś w terrarium się po prostu wyróżniała swoim zachowaniem. Będzie po terrarium sobie hasała, no i taki pająk będzie mógł do niej podejść i sobie ją upolować. Błąd numer 4, czyli przesypywanie dosłowne pająka karmówką, wrzucanie mu za dużej ilości karmówki, to jest właśnie błąd numer 4. Jeden karaczan, drugi karaczan, trzeci karaczan. No i moglibyśmy tak w kółko, natomiast w pewnym momencie takie wrzucanie karaczanów staje się marnotrawstwem. Z tego powodu, że taki pająk nie jest w stanie za jednym razem utrzymać pod pyskiem 20-30 karaczanów tureckich. Oczywiście są pająki jak Lasiodora parahybana, dla których nie jest to jakiekolwiek wyzwanie, ponieważ potrafią one pochłaniać naprawdę potężne ilości karmówki naraz. Natomiast co dzieje się w momencie, gdy zasypiemy pająka taką ilością karmówki? On po prostu każdego z tych karaczanów osobno nie będzie potrafił na tyle dobrze zmielić, przetrawić, przerobić, żeby nie powstała masa resztek, które później zaczynają przyciągać saprofagi, roztocza, grzyby, pleśnie do terrarium. Tak więc karmienie za dużą ilością karmówki nie jest dobre, ponieważ po pierwsze marnujemy tą karmówkę, a po drugie tworzy się z nich bardzo dużo resztek. Jeżeli chcemy dobrze nakarmić pająka, to pamiętajcie, lepiej częściej mniejszymi porcjami niż naraz potężną jedną porcją, ponieważ większość pójdzie na straty.
I błąd numer 5, skutkujący długofalowym zdychaniem pająków, czyli niekarmienie pająków. No i ostatni błąd, czyli niekarmienie ptaszników. Na czym on polega? Polega on na tym, że jeżeli nie karmimy pająka przez tydzień, nic się nie dzieje. Przez drugi tydzień nic się nie dzieje. Przez trzeci tydzień też się nic nie stanie. Przez czwarty tydzień może też się nie stanie, o ile pająk już nam nie uschnie. Natomiast jeżeli to karmienie, jest to moja obserwacja, którą no niestety sam nauczyłem się przez po prostu obserwację pająków, które no muszę się przyznać, przez jakiś czas zaniedbywałem. Pająki takie po czasie po prostu stają się nie do życia. I to dosłownie, one nie chcą już potem nawet przyjmować pokarmu, nie potrafią wybudować samodzielnie gniazda i są po prostu słabe. Część takich pająków da się później wyciągnąć z tego stanu, natomiast w większości przypadków organizm takiego pająka jest na tyle wycieńczony, że nie jest już w stanie wybudować gniazda, nie jest już w stanie o siebie w sumie zadbać. Tak więc karmcie swoje pająki, ponieważ no, na dobrą sprawę, jeżeli tego nie będziecie robić, będziecie to robić za rzadko, to taki pająk sobie po prostu nie będzie radził z budową gniazda, z jakąś obroną, z rzucaniem wylinek. To także jest bardzo częste przy takich pająkach, że jeżeli już ich nie karmimy, one wychodzą po wylince pokrzywione, no i później zdychają. Jest to coś takiego w rodzaju wet mold, może nie do końca wet mold, wygląda to troszkę inaczej, ale moi drodzy, karmcie pająki, ponieważ jest to klucz do tego, żeby wam żyły. To jest myśl tego odcinka. I to tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że zbytnio nie przynudzałem. Chciałem nagrać wam taki odcinek poradnikowy, ponieważ karmienie to ostatnio tutaj u nas taka nie że pięta Achillesa, natomiast tych pajączków na tyle się u nas pojawiło, że jest to dość trudno wszystko ogarnąć. Jest naprawdę masa kliszówek, masa kliszówek, masa kliszówek, masa pojemników, sosierek. No i to nie wszystko oczywiście, mamy też w inkubatorach dość troszkę pajączków, tak więc naprawdę się tu kręci. No i zaczynam ponownie poszukiwania osoby do karmienia pająków. Tak więc jeżeli jesteś z Rybnika, masz doświadczenie w pająkach, serdecznie Cię zapraszam. Odezwij się do mnie na Instagramie, bądź wiadomości na kontakt@arachnohobbia.pl i tam uzgodnimy wszystkie szczegóły współpracy. Trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się znowu niedługo. Hej!